Droga do finału Mistrzostw Świata dla Polaków właśnie się zakończyła. Półfinały rozstrzygnęły ostatecznie, kto zagra o złoto, a kto o brąz. Niestety biało-czerwoni, osłabieni brakiem Bartosza Kurka, musieli uznać wyższość bezlitosnych Włochów. Ale to nie koniec emocji. W drugim półfinale doszło do wspaniałego starcia. Bułgaria, nasz niedawny pogromca USA, pisze bajkę, meldując się w finale. Dziś na kanale Na Czystej Siatce emocjonalne podsumowanie półfinałowych starć i zapowiedź meczów o medale. Zaczynamy! To był półfinał, którego nikt nie przewidział. Z jednej strony Bułgaria, która po 19 latach od brązu w 2006 roku wróciła do strefy medalowej i to z młodym pokoleniem na czele, z rozgrywającym Simeonem Nikołowem, który urodził się w trakcie tamtego mundialu 24 listopada 2006 roku. Z drugiej strony Czechy, które po raz pierwszy w historii jako samodzielny kraj znalazł się w najlepszej czwórce. To był pojedynek, który miał wyłonić sensacyjnego finalistę Mistrzostw Świata. Pierwszy set rozpoczął się zgodnie z oczekiwaniami. Od zaciętej walki, punkt za punkt, która utrzymywała się przez pierwszych 20 rozegranych piłek. Emocje sięgały zenitu, a żadna z drużyn nie zamierzała odpuszczać. Przy stanie po 10 to Bułgarzy po raz pierwszy w tym meczu odskoczyli na 3 punkty. Po zepsutym ataku Wasiny trener Czechów poprosił o czas. Przewaga Bułgarów nie była jednak trwała, bo już kilka minut później na tablicy wyników widniał stan po 15, a następnie po 18. 4 punkty z rzędu wygrane przez Bułgarów dały im bezpieczną przewagę, której nie oddali, wygrywając pierwszego seta do 20. Rozczarowująca końcówka z perspektywy naszych sąsiadów i niewykorzystane szanse, bo to Czesi lepiej weszli w ten mecz. Aleksandyr Nikołow z 6 punktami był liderem Bułgarów w tej partii. Początek drugiego seta był niemal kopią poprzedniej partii. Wyrównana gra, punkt za punkt do stanu 10-9. Tym razem jednak to Czesi odskoczyli, zyskując czteropunktową przewagę, między innymi dzięki asowi serwisowemu Lukasa Wasiny 14-10. Ta przewaga stopniowo topniała aż do 21-21, kiedy Bułgarzy zdołali wyrównać. Ich radość nie trwała jednak długo i to Czesi zamknęli seta wynikiem 25-23. Najlepiej punktującym Czechem był Wasina z 6 punktami, natomiast dla Bułgarii ponownie brylował Aleksandyr Nikołow z 9 punktami. Trzeci set ponownie rozpoczął się od wyrównanej walki i kilku przedłużonych akcji, pełnych fenomenalnych obron po obu stronach. Przy stanie 17-14 dla Bułgarów, po potężnym bloku trener Czechów wziął czas, co przyniosło dwa kolejne punkty dla jego drużyny. Seria zepsutych zagrywek Bułgarów, choć pomagała Czechom, nie wystarczyła, by odwrócić losy partii. Po świetnej kontrze Aleksandra Nikołowa Czesi zeszli na przerwę przy prowadzeniu Bułgarów 22-19, a błąd Patryka Indry na zagrywce nie pomógł w odrabianiu strat. Ostatecznie długa akcja zakończyła seta wynikiem 25-21 dla Bułgarii. Czwarty set to znów równa gra na początku, z Galabowem, który zapewniał Czechom solidną grę.
Trener Nowak zdecydował się na zmianę, zastępując Indrę Markiem Sotolą. Najlepiej punktujący zawodnik poprzedniego sezonu Plus Ligi nie zagrał dobrego meczu i nie udźwignął presji półfinału. Blok Wasiny, a następnie świetny atak Aleksandra Nikołowa i as serwisowy jego brata Simeona utrzymywały wynik w równowadze. W końcówce jednak po błędzie Czechów Bułgaria wyszła na prowadzenie 21-18. Mimo zrywu Czechów nie wystarczyło to do odwrócenia losów partii. Bułgarzy z radością zakończyli mecz, triumfując 3-1 i meldując się w finale Mistrzostw Świata.
Ten półfinał to był bezpośredni pojedynek dwóch wspaniałych zawodników i liderów swoich ekip, Aleksandra Nikołowa i Patryka Indry. I tu różnica w dyspozycji dnia była kolosalna. Aleksandar był prawdziwym bohaterem meczu, zdobywając aż 31 punktów przy 58% skuteczności. Zaserwował 3 asy i dorzucił do tego jeden blok. To był jego najlepszy występ w całym turnieju. Tymczasem Patryk Indra, najlepiej punktujący Czech, miał niestety słabszy dzień. Zdobył 10 punktów, ale jego skuteczność ataku wyniosła zaledwie 32%, co mogło być rozczarowaniem dla czeskich kibiców.
Bułgaria zdominowała Czechy w każdym elemencie. Zdobyli 56 punktów z ataku przy 49 Czechów, 12 punktów blokiem przy zaledwie 7 rywali i 8 asów serwisowych przy 4 Czechów. Mimo że Czesi popełnili 6 błędów mniej, 22 Bułgarów do 28 Czechów, to bułgarska siła w ofensywie i bloku okazała się decydująca. Aleks Grozdanow imponował 88% skutecznością w ataku i 4 blokami. Czesi z 17 punktami Wasiny, 54% skuteczności i 13 punktami Jana Galabowa walczyli do końca, ale to Bułgaria z braterskim duetem Nikołowów na czele pisze swoją bajkę i po raz pierwszy w historii zagra w finale Mistrzostw Świata. Starcie Tytanów, mecz określany jako przedwczesny finał. Miał być zacięty, długi, pełen pięknych akcji, rewanż za finał sprzed 3 lat, pojedynek liderów światowego rankingu, Polska kontra Włochy. Niestety już przed meczem atmosfera wśród polskich kibiców podupadła. Bartosz Kurek, nasz kapitan i lider ataku, nie mógł wystąpić z powodu kontuzji. W jego miejsce na pozycji atakującego pojawił się Kewin Sasak, dla którego był to pierwszy poważny występ na turnieju, bo stawką był finał Mistrzostw Świata. Ta absencja okazała się niestety aż nadto odczuwalna.
Pierwszy set rozpoczął się obiecująco dla Polaków. Dobrze weszliśmy w mecz, nawiązując równą walkę z obrońcami tytułu. Niestety, początkowa przewaga 11-7 szybko stopniała. Włosi, bezlitośnie wykorzystując nasze błędy, zdołali obronić ataki Sasaka i skutecznie wyprowadzać kontry. Nieskuteczność polskiego ataku i liczne błędy w zagrywce, zaledwie jeden punkt od Sasaka w całym secie, który nie skończył 6 pierwszych, dały Włochom przewagę w końcówce seta. Po wziętej przerwie przez trenera Grbicia na boisku pojawił się Tomasz Fornal, a na pozycji atakującego zagrał Wilfredo Leon. Jednak i te manewry nie wystarczyły. Włosi wykorzystali drugą piłkę setową, zamykając partię 25-21. Co gorsza, Obie drużyny zagrały ten set na minusowych punktach. Błędów było więcej niż skutecznych akcji. To nie była gra na mistrzowskim poziomie z obu stron. Początek drugiego seta przyniósł wyraźną nerwowość po polskiej stronie. Szwankowała asekuracja po atakach Kamila Semeniuka, poddenerwowany Wilfredo Leon zdołał jednak przebić się z pipe'a przy wyniku 6-6, a chwilę później Kamil Semeniuk popisał się samodzielnym blokiem. Mimo że Włosi wcale nie grali perfekcyjnie, Polacy wciąż nie potrafili skończyć swoich ataków. As serwisowy Yuriego Romano zaskoczył naszego libero, dając Włochom prowadzenie 15-13. Gdy na zagrywkę wszedł Simone Giannelli, nasza strata wzrosła do 4 punktów, 20-16. Zryw Polaków z Sasakiem, który po pięciu zepsutych zagrywkach w końcu przebudził się w tym elemencie, doprowadził do remisu po 20. Niestety, po dobrym przyjęciu Kamil Semeniuk zaatakował w aut, a Włosi wykorzystali pierwszą piłkę setową, wygrywając partię 25-22.
W trzecim secie trener Grbić dokonał kolejnej zmiany, zastępując Kamila Semeniuka Tomaszem Fornalem, co było spowodowane słabą skutecznością Kamila w poprzedniej odsłonie. W drugim secie Semen zdobył zaledwie jeden punkt. Na szczęście na boisku w końcu odnalazł się Kewin Sasak, który kilkoma dobrymi atakami dał nam nadzieję, a Polacy zdobyli nawet 5 punktów przewagi, 14-9. Gra z obu stron falowała, a Włosi, po świetnym bloku na Leonie, zdołali dogonić nas na 2 punkty, 17-15. As serwisowy Alessandro Michieletto doprowadził do remisu po 18. O wysokim prowadzeniu Polacy mogli już zapomnieć, a nową rzeczywistością był wynik 22-19 dla Italii. Mocny serwis i atak Leona dały nam jeszcze cień nadziei, ale finalnie to Włosi, mimo że zagrali mecz daleki od ideału, wygrali końcówkę i całe spotkanie 3-0, eliminując Polaków z walki o złoto. To bardzo trudna i bolesna porażka, po której polski zespół musi się szybko otrząsnąć, aby wyjść jutro na mecz o brązowy medal. To był koszmarny mecz dla Polaków. Zabrakło nam lidera, który pociągnąłby zespół w trudnych momentach, zarówno mentalnie, jak i punktowo. Kewin Sasak, który miał zastąpić Bartosza Kurka, mimo dobrych momentów w trzecim secie, nie zdołał unieść ciężaru całego półfinału. Nasza skuteczność w ataku wyraźnie kulała nie tylko u naszego atakującego. Popełniliśmy aż 25 błędów własnych, a Włosi, mimo że nie zagrali na swoim absolutnie najwyższym poziomie, byli konsekwentni i lepiej opanowali trud tego meczu. Przewyższyli nas w asach serwisowych 7-3 i w ataku 34-30. Mieliśmy aż 10 punktowych bloków, ale Włosi w tym elemencie byli gorsi tylko o jeden punkt. Polacy 17 razy popełnili błąd na zagrywce, 7 takich błędów miał Kewin Sasak.
Już w niedzielę o 8:30 w meczu o brąz Polacy zmierzą się z rewelacją tego turnieju Czechami. 4 godziny później w tym samym miejscu mecz o finał zagrają Bułgarzy i Włosi. Mecz o brąz nigdy nie był naszym marzeniem, ale jak wiadomo, lepiej z mistrzostw wracać z krążkiem niż bez niego. Dlatego teraz ekipę Nikoli Grbicia czeka duże wyzwanie. Trzeba zmotywować się i wyjść na ten pojedynek z pełną mobilizacją i skupieniem. Mimo bardzo trudnego meczu z Włochami, nie zwieszajmy głów i skupmy się na kolejnym meczu. Na pełne podsumowania i analizy przyjdzie czas po mistrzostwach. W komentarzu obstawcie, jakimi wynikami zakończą się starcia w meczu o trzecie miejsce i o złoto Mistrzostw Świata. A my słyszymy się już niebawem, oczywiście na Czystej Siatce. Cześć!